Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Czy wiesz o tym, że za własne emocje odpowiadasz Ty i nikt inny? To są Twoje emocje. One rodzą się w Twoim mózgu gadzim albo w ciałku migdałkowatym, jak wolisz to nazywać. I to one odczuwasz w swoim ciele. I nie można powiedzieć, że to on mnie zdenerwował, to ona mnie wyprowadziła z mojej równowagi. Nie, ponieważ to ty się zdenerwowałaś, zdenerwowałeś, to ty zostałaś wyprowadzona z równowagi. To nie on zrobił, on mógł coś powiedzieć, on mógł swoje zachowanie mieć jakieś, ale zdenerwowanie jest tylko i wyłącznie Twoje. Nawet bardzo często te osoby, które my mówimy, on mnie zdenerwował, to one czasami nawet nie wiedzą o tym, że są przyczynkiem czyjejś frustracji. Więc warto wziąć odpowiedzialność za swoje emocje. Mało tego, nie przenosić tych emocji dalej, ponieważ bardzo często zdarza się tak, że ja jestem sfrustrowana w pracy, zmęczona, zdenerwowana, właśnie z takimi emocjami, które we mnie buzują i wchodzę do domu i co? I wyżywam się na domownikach. W normalnej sytuacji bym na pewno nie zareagowała, ale wchodzę i widzę rozrzucone buty i już się zaczyna. A czemu tak? I po prostu ja moje emocje wylewam na innych. No a tak być nie powinno, bo co ci biedni domownicy są winni, że ja odczuwam takie emocje. Podobnie jest w odwrotną sytuację, kiedy zdenerwuje mnie mąż, wyrzucam wszystkie emocje, które się w związku z tą kłótnią bądź nieporozumieniem nagromadziły, wyrzucam w pracy na pracownikach, na współpracownikach i na tych wszystkich, których spotkam. Czasami idziesz do sklepu i mówimy, o, pani ma zły humor. Ale pamiętaj, że każdy odpowiada za swoje emocje. I co można zrobić?
Moja koleżanka ma taką metodę, że jeżeli jest zdenerwowana, no to zamiast pójść do domu i przelewać te emocje, to idzie na 15 minut na spacer i dopiero jak się uspokoi, to wchodzi do domu. Słynna, perfekcyjna pani domu mówiła: nie mów do mnie teraz. I jakie to jest proste w rozwiązaniu. Daj mi chwilę, niech odpocznę, niech moje emocje ochłoną i wtedy będę rozmawiała z tobą, ponieważ w przeciwnym razie ja te moje emocje przeleję na ciebie. My w domu stosujemy taką metodę, zwłaszcza z synem już dorosłym, że my sobie ustaliliśmy, że jak ktoś z nas jest w takich emocjach, to mówimy, porozmawiamy o tym później i rzeczywiście każdy z nas wie i już widzi, że to nie jest dobry moment na rozmowę. I jest taki układ, że jeżeli w tym momencie ja widzę, no to ustępujemy, odchodzimy od tego i rzeczywiście mniej nieporozumień mamy. Więc pamiętaj o tym, że emocje są tylko Twoje i tylko i wyłącznie Twoje, rodzą się w Twoim umyśle i w Twoim ciele. Nie przerzucaj emocji na innych, a można to załatwić w różny sposób. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.